Dzień dobry, fraszki, frazeologizmy, epopeja narodowa, Jan Kochanowski. Dzisiaj lecimy elegancko z komp. Uuu, big money!
A w międzyczasie powiem wam o sponsorze dzisiejszego odcinka, jakim jest reseller cheatów realdudesinc.com. Link do nich znajdziecie w opisie, a na ich stronie możecie znaleźć cheaty do różnych gier, takich jak GTA, CS2, 5M. Sprzedają oni również różne spoofery, akcesoria i konta do tych gier, a z czasem ich asortyment będzie powiększał się coraz bardziej.
Może dołem pójdziemy, spróbujemy, zobaczymy, co tutaj jeszcze można zrobić. Tam ziomek. Wow, ląduje mnie. Tu, puszuję. Dobra, <laughs> dostał, pięknie. Dobra, jednego mamy, teraz drugi, ma 6 HP. Dobra, dostał. Kończyło się babci sranie. Pięknie, wyłapał szybciutko. Dobra, bierzemy uspa chyba zwykłego. Testa do rozbrajania i smoka. Dobra, zobaczmy, jak tutaj w ogóle się idzie na sajta. Oni tutaj siedzieli dużo, tu. Zasmokujemy górę, taktycznie. Uuu, poleciał! Nikt niestety nie napisał mi, że a, więc nie będę biec na spawna, żeby go nożować, bo to tak trochę nielegitne, co pochodziłem po prostu, że sprawdzam miejscówki. Nie ma, wow, co się stało? Byłem, wiecie, tutaj uważałem, skupiony byłem. No to jeden off. No to chyba już easy money będzie. Tomasika sobie kupię i kamizelkę i hełm, bo pewnie ten ziomek się jakieś SMG powinien. O, i już zabił, ostatni chyba AFK. No, ostatni siedzi na... O, przeszedł pięknie. Bajka, dobra. Dobra, przerwa techniczna, może ziomek wróci, nie wiadomo, zobaczymy. No dobra, ziomek wrócił, jak widać, ale dalej chyba awczy. Nie za bardzo czaję, co tu się dzieje. Nie no, kupili broń i idą, dobra, jeden nie. Więc wrócił dalej awczy. Uuu, dobra, jesteśmy sami. Musimy to ogarnąć, musimy grać sneaky, czajcie. Dobra, on se przyjdzie tu zaplantować, nie spodziewa się mnie. Dostał, szybko wyłapał bombę. Pięknie. Pięknie. Lecimy. Tam ziomek idzie zawsze tym midem. Więc ja po prostu sobie pójdę o tutaj. Jakby nigdy nic. Pójdę sobie tutaj zameczką, będę stać na górze i mam z tego bekę. Albo wiecie co, nawet plecem zrobię. O, taki będę. Będę Playboi Carti. No i on coś podejrzewa, coś podejrzewa. Ty, on może być odpalony, no zobaczcie, tak nagle tak zaczyna z tyłu być.
Dobra, szybko dostał. No i dobra, lecimy po awka. Pum. Pięknie, dobra gierka, dobra gierka. Uuu, elita światowa. Zobaczcie, co tutaj dropnęło mi na tym, na skrzydlaku. Wow. <laughs> Nice. No dobra, to dziękuję wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, żeby wbić na stronę Reviewsów, żeby sobie kupić swojego COMPKILLERa. Bardzo fajny cheat, nie, no niestety nie pokazałem wam, jak wygląda HVH z nim, ale nie było, więc no cóż, ale HVH jest naprawdę solidne. Może będzie kolejny odcinek za jakiś czas i pokażę wam HVH, nie wiem, nie mam pojęcia. Ale wpadajcie na stronę Review'a i elo!